Mamo, to jest moja dziewczyna, Marysia. Miło mi cię poznać. Dzień dobry. Oboje jesteśmy dziewięć osiem i w pracy się poznaliśmy. Coś do picia, kawy, herbaty? A jest może jakiś soczek? Soczek? No pewnie, już przyniosę. No i jak tam ta dziewczyna? Może z nią w końcu wydorośleje. No, bo tak to tylko te gry w głowie. U, cztery w rzędzie. Kochani, przyniosłam. O, dzięki mamo. Postaw na stole, bo teraz układamy Lego. A, klocki. Nakryjcie do stołu, zaraz będzie obiad. Obiad? My chcemy pizzę. Słucham? Znaczy, ja nie lubię ziemniaków. A co ty masz taką minę? On zamiast materiału na synową, to nam od razu wnuczkę przyprowadził. Co? Marysi do obiadu nie licz, zerwaliśmy. Tak! To znaczy, nie. Dlaczego? Zadzwonił jej tata i powiedział, że się nie zgadza na żadnych chłopaków przed trzydziestką. Ale nie szkodzi, i tak była dziwna. No już nie chciałam ci mówić jak bardzo, co nie? <laughs> Kto normalny woli Xboxa od PlayStation, prawda? Matko.